Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Solo w Kambodży. Jak mówi sam tytuł, chciałbym Wam przybliżyć życie, zabytki, ciekawe miejsca, które można zobaczyć w Kambodży. A nazwa Solo w Kambodży nawiązuje do tego, że zamierzam tam właśnie się wybrać, żeby więcej informacji o tym kraju i o tym rejonie zdobyć. To na tą wycieczkę planuję wybrać się samodzielnie, czyli właśnie solo. Mam nadzieję, że wyjazd się uda, że dużo ciekawych informacji uda mi się dla Was zebrać. Pozwólcie, że na początku się przedstawię. W momencie nagrywania tego filmu, czyli w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, mam pięćdziesiąt osiem lat. Od wielu lat jestem mężem i ojcem, od ostatnich kilku lat również dziadkiem. Skąd pomysł na ten kanał? Zaczęło się to dwa lata temu, kiedy z grupą wspaniałych, bliskich znajomych pojechaliśmy w osiem osób na dwutygodniową wycieczkę właśnie do Kambodży i Tajlandii. I ten kraj bardzo mi się spodobał, bo choć jest dość biedny, to widoki ma ładne, klimat ciepły, jedzenie smaczne, ludzie są sympatyczni, pogodni, uśmiechnięci, choć często ubodzy. Jest ogólnie bardzo spokojnie, miło i, i fajnie, sympatycznie. No a dodatkowo ciekawa inna roślinność, tak, inne potrawy, inna kuchnia, inne zwyczaje. Dużo ciekawych rzeczy do zobaczenia. Od dwóch lat dojrzewała u mnie chęć podzielenia się z kimś w jakimś szerszym gronie swoimi przemyśleniami, swoją, swoi, swoją informacjami, które uzyskałem i zebraniem jakichś większych informacji na ten temat. Powody może były trzy. Pierwsze, propagując Kambodżę, chciałoby się pomóc trochę tamtym ubogim ludziom, a wiadomo, że turystyka jest jakimś tam źródłem dodatkowego dochodu dla mieszkańców. Drugi powód na pewno jest taki, że zdaję sobie sprawę, że wybierając się na jakąkolwiek wycieczkę, no szukam informacji. Wiadomo, o Kambodży tych informacji na internecie jest dużo świetnych, podziwiam ich twórców. Natomiast pomimo tego, że jest ich dużo, to chyba zawsze można stworzyć kolejny, który może dostarczy jakichś dodatkowych informacji. Czasy się zmieniają, może z jakiegoś innego punktu widzenia popatrzy się na, na dany temat.
Jadąc na wycieczkę również dużo czasu głównie znajomi spędzili na tym, żeby przeanalizować, posprawdzać, sprawdzić miejsca ciekawe i tak dalej. Ale zawsze dodatkowe informacji nigdy dosyć. Trzeci powód to jest chyba taki, że w pewnym wieku już człowiek chciałby spełniać marzenia, a nie tylko zajmować się obowiązkami. A to właśnie takie marzenie było, może nawet nie tylko marzenie, może jakiś challenge, żeby w wieku, w którym niektórzy już zaczynają bardziej myśleć o fotelu i telewizorze, z pilotem wybrać się na drugi koniec świata, sprawdzić, czy człowiek podoła z językiem angielskim, którego regularne lekcje zakończył trzydzieści kilka lat temu, a od tego czasu kontakt miał sporadyczny. Czy w ogóle człowiek z natury towarzyski poradzi sobie na jednoosobowej wyprawie przez prawie dwa miesiące. Bo plan mam taki, żeby w najbliższych dniach polecieć do Kambodży w jednoosobowej wyprawie, zobaczyć czy przybliżyć, ponagrywać, zrobić zdjęcia i to wszystko później zawrzeć w kolejnych filmach, w których chciałbym pokazać Kambodżę, jaka, jaka obecnie, obecnie jest. Wyjazd zupełnie prywatny, nie organizowany przez żadne biuro, bilety kupowane samodzielnie, noclegi, na razie pierwsze, ale następne wiadomo, wynajmowane normalnie, czyli tak bardzo, bardzo spontaniczny wyjazd. Tak jak wspomniałem, plan wyjazdu jest następujący, żeby polecieć do chyba najbardziej znanego miejsca w Kambodży. To jest takie tak zwane must see, jak chodzi o Kambodżę, czyli miejscowość Siem Reap, koło której znajduje się ogromny kompleks świątynny, znany pewnie wszystkim Angkor Wat. To jest miejsce przylotu. Tam chciałbym spędzić kilka dni, może kilkanaście na filmowaniu i, i zwiedzaniu samego Siem Reap, Angkor Wat, atrakcji okolicznych. Potem chciałbym pojeździć po kraju, zwiedzić różne inne punkty, zarówno stolice, jak i no, do końca jeszcze teraz nie wiem wszystkich punktów, ale, ale chciałbym, żeby to było przynajmniej kilkanaście ciekawych, dodatkowych punktów. W międzyczasie Patrzeć, jak wygląda życie, co się je, co koszt-, co ile kosztuje, co gdzie można kupić, jak wygląda to od takiej praktycznej strony. Kolejne dwa lub trzy filmy chciałbym poświęcić takim informacjom podstawowym na temat Kambodży. Może przez porównanie trochę do Polski, no bo wiadomo, jako Polacy Polskę znamy. Natomiast następne to takie praktyczne informacje związane z wyjazdem do Kambodży, z tym, co już mi się udało dowiedzieć oraz z tym, jak wygląda dla jadącego tam Polaka życie. Podstawowe informacje na tematy, począwszy od wiz, biletów, przez nie wiem, kursy wymiany, komunikację i tego typu inne rzeczy. Chciałbym podziękować oczywiście moim najbliższym, którzy no, poparli mój pomysł. Dzieci bardzo entuzjastycznie, żona ze zrozumieniem. Więc serdecznie dziękuję za, za wszelkie wsparcie, za, za pomoc, nawet pomoc przy pakowaniu i, i wszelkie różne przemyślenia i, i sugestie. Dziękuję Wam, najbliżsi. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do oglądania następnych odcinków. Kanał można zasubskrybować, żeby nie przegapić kolejnych. Liczę na komentarze, które pomogą poprawić jakość tych filmów. Jestem zupełnym amatorem. Ten film jest moim pierwszym, który nagrywam, więc liczę na wyrozumiałość, ale również na konstruktywną krytykę i sugestie. Serdecznie dziękuję za dziś. Zapraszam na następny odcinek.